Chcecie takie pyszne śniadanie z airfryera? Oglądajcie ten film. Siemanko kochani, na pewno też mieliście nie jeden raz taki problem, że nie mieliście czasu zrobić pysznego i zdrowego śniadania dla Was i Waszej rodziny. Dzisiaj ja przychodzę dla Was z rozwiązaniem i zrobimy sobie omlet w airfryerze. Całkowicie bezobsługowo Wy w tym momencie możecie robić sobie co innego, myć zęby, malować się, szykować dzieci do szkoły. No więc zapraszam Was na film. Do przygotowania naszego omleta oczywiście potrzebne nam będą jajka z wolnego bądź szybkiego wybiegu, jakie lubicie. <laughs> E, ilość zależy tylko i wyłącznie od Was. E, ja robię dwa, bo robię tylko dla siebie ten omlet. E, natomiast jeżeli robicie dla rodziny, możecie dodać więcej jajek. E, I Wasze ulubione dodatki. W moim przypadku będzie to kiełbasa. Możecie dać też wędlinę, na przykład chudszą, czyli na przykład jakąś drobiową, filet z, z indyka albo z piersi kurczaka. Cebulka, pomidorek, szczypiorek i trochę żółtego sera. Także tutaj składniki są dowolne, można dodać jeszcze na przykład papryki, jeśli lubicie. Jak robimy naszego omleta? Otóż w bardzo prosty sposób. Kłócimy ze sobą jajeczka. Mieszu, mieszu, mieszu. Moi drodzy, żeby podała, powstała nam jednolita masa. I cóż innego, po prostu wsypujemy wszystkie składniki do naszego omleta. Ja szczypiorku dam trochę mniej, ponieważ chcę zostawić jeszcze do dekoracji. I to wszystko teraz mieszamy razem. Nie jakoś zbyt agresywnie. Po prostu na taką jednolitą masę. Ciach, ciach, zobaczcie. E, możecie tutaj dodać teraz soli i pieprzu. Ja dodaję na końcu, ponieważ kiedyś słyszałem, że przez dodanie soli jajko po prostu lubi wyschnąć. Dlatego doprawiam sobie to po prostu na końcu już na talerzu. Wyjmujemy naszą szufladę. Wykładamy ją papierem do pieczenia. Ja tutaj już mam taki przycięty kawałek na wymiar. O, bardzo ładnie. I wlewamy naszą masę jajeczną na papier. Wszystko, żeby nam nic nie uciekło. Pięknie, pięknie, pięknie. Ok. Tak to wygląda. No nie będę Wam pokazywał teraz tak, jak to wygląda wylane, bo mi się to wszystko oczywiście rozleje. Wkładamy do maszyny i ustawiamy program Airfry. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni i czas dwanaście minut. Oczywiście w połowie polecam sprawdzić, jak to wszystko wygląda. Stawiamy i widzimy się za sześć minutek. No i tak, moi drodzy, minęła już połowa czasu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a podobają Wam się te przepisy, to zapraszam, zostawcie suba i łapkę w górę. Sprawdźmy.
Mmm, wygląda już naprawdę bardzo ładnie. Biał, żółtko jest ścięte. O, tu jeszcze w rogach się nie ścięło, dlatego zostawiamy jeszcze, niech się przypiecze. Ok, widzimy się na koniec czasu i zobaczymy, co z tego wyszło. No, moi drodzy, ostatnie dziesięć sekund. Zobaczmy, co nam z tego wyszło. Ja już mam tutaj talerz przygotowany. trzy, dwa, jeden, fertig. Otwieramy komnatę tajemnic. Wow, piękny jest. A jaki gruby. Zobaczcie. Mam nadzieję, że to widać. Zobaczcie to. Wygląda pięknie. Wypakujemy go sobie z airfryera na talerzyk. Mhm. Tak, ciekawe, czy uda nam się go zdjąć, nie rozrywając go. Ok. To mamy tutaj. Zaraz sobie wyrzucimy. Zobaczcie, omleta już mamy na talerzu. Spójrzcie, jaki piękny, jak pięknie wygląda. Teraz tylko odrobina dekoracji. Sól i pieprz. Odrobina pieprzu. No i zobaczcie, moi drodzy, omlecik jest gotowy. Ja zaraz będę próbował. Oczywiście test smaku musi być jak u mnie. Zawsze. Weźmy sobie widelec. Może mniejszy kawałek, żebym tym razem nie żuł go przez dwie godziny na filmie. Jak widać, omlet jest gotowy w środku. Mm. Mm. W punkt. Pyszny, niewysuszony, nietłusty, bo nie użyliśmy żadnego oleju. Może oprócz trochę tego tłuszczu z kiełbaski, ale wiadomo, to można pominąć, jeśli użyjecie innej wędliny. Natomiast uważam, że petarda i najważniejsze, że oszczędzamy czas, bo wszystko wsypujemy do airfryera i w tym czasie możemy robić zupełnie co innego, a śniadanko samo się robi. Jeżeli chcecie więcej fajnych przepisów, dajcie suba, łapkę w górę, skomentujcie, co chcecie, żebym następnego ugotował dla Was w airfryerze, bądź normalnie. I widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Pa! Mm. Pyszny. Rewelacja.